Rekolekcje wielkopostne dwa tysiące szesnaście w parafii pod wezwaniem Zesłania Ducha Świętego w Ząbkach. Głosi ksiądz Mieczysław Nowak.
Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony. Na wieczne czasy bądźże pozdrowiony.
Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony. Drodzy w Chrystusie, Jezus, który znał Pisma i tę Księgę Liczb, którą dzisiaj cytujemy, nawiązuje do tego węża wywyższonego na palu, którym jest uzdrowienie. Czołgali się do tego pala i kto został ukąszony przez węże, znajdywał ratunek. Już śmierć mu nie groziła. My też tak jesteśmy pokąsani przez zło, zagrożeni śmiercią, która w każdej chwili może do nas przyjść. I dlatego idziemy do Chrystusa wywyższonego na krzyżu. W Nim jest życie i zmartwychwstanie nasze, w Nim jest nasza nadzieja. Dzisiaj chcę mówić o wierze, która jest pierwszym krokiem na drodze do zbawienia. Wiara to ogromny skarb, to wielki dar Bożej miłości. Bez łaski nie można wierzyć, trzeba mieć specjalną pomoc Bożą. To jest wielki dar. Ja myślę, że gdyby ktoś odzyskał wzrok niewidomy od urodzenia, byli tacy, to wiara jest jeszcze większą łaską, bo ona nam otwiera oczy na ten świat i ukazuje nam w innych wymiarach. Ukazuje nam Jezusa, który nie jest z tego świata. Jego serce dla nas otwarte, Jego zbawienie, którego dokonał. To jest wielki skarb. Dlatego trzeba dbać o swoją wiarę. Trzeba się troszczyć o wiarę, żeby ona się w nas rozwijała. Bo zawsze jest trudny czas dla wiary. Jest wiele nieporozumień na temat wiary.
Dwie historie niech to nam jakoś uświadomią. Mój profesor, ksiądz Janusz Tarnowski, opowiadał kiedyś, jak był na pierwszej parafii w Jazgarzewie, to już było no, ponad pół wieku temu, i po uroczystości świąt Bożego Narodzenia, kościelny, który tam posługiwał przy tym kościele, mówi do księdza Janusza, że księdza źle jest, wiara upada. No to ksiądz zainteresował się, co on ma na myśli. A miał na myśli to, że w parafiach wiejskich w dzień Świętego Szczepana, w drugi dzień Bożego Narodzenia, to chłopi przychodzili z dużymi torbami owsa i na pamiątkę świętego Szczepana, pierwszego męczennika, tak sobie wyobrażali, że chyba musiał jechać na koniu, to jakby dla tego konia pokarm, a może więcej, przypominali kamienowanie świętego Szczepana i tymi garściami owsa rzucali w przechodzącego księdza na takie właśnie pamiątki. I właśnie po tym święcie Bożego Narodzenia kościelny mówi, wiara upada, proszę księdza. A miał na myśli, że tego owsa to było dużo mniej niż w poprzednich latach, bo tak to on sobie zawsze nazgarniał i kurki miały pożywienie na długo. Wiara upada, proszę księdza. To tylko się można uśmiechnąć. Jakie tu jest pojęcie wiary sprowadzone do pewnych zwyczajów wiejskich tym razem. Kiedy chodziłem z wizytą duszpasterską w środku Warszawy, parafii Świętej Teresy, Dzieciątka Jezusa na Tamce, to przychodziłem nieraz do ludzi, którzy się sprowadzali i nie wiedziałem nic o nich, więc przychodzę do pewnej rodziny, żadnych odnotowań w kartotece, nowa rodzina, więc po modlitwie pytam nieśmiało, czy państwo są ludźmi wierzącymi, bo nic tu o was nie wiem. Czy wy jesteście tymi, którzy się do wiary przyznają, którzy mają wiarę. I wtedy pamiętam taki uśmiech gospodarza domu. To ksiądz nie widzi? Rozglądam się, no co mam widzieć? No choinkę mamy. Dla niego to było znakiem, że są wierzący. A to od choinki do wiary to jeszcze bardzo daleko. Wiara jest podstawą tego, czego się spodziewamy, argumentem za tym, czego nie widzimy, jak mówi list do Hebrajczyków.
To jest nasza odpowiedź na objawienie się Boga. Bóg się objawił, nie jakiejś tam jednej pobożnej pani. Całemu narodowi się objawił, izraelskiemu. I ten naród przechowywał i niósł przez stulecia objawienie Boga, który przychodził do ludzi od Abrahama aż do Chrystusa, cały ten przebieg czasu, jedno wielkie objawienie Starego Przymierza. A od Chrystusa aż do Apokalipsy nowe objawienie, nowe przymierze we krwi Jezusa Chrystusa zawarte. I wiara to nas wprowadza w to przymierze z Bogiem przez Jezusa Chrystusa. Dlatego jest zbawcza. Dlatego niesie ze sobą takie ogromne bogactwo. Jedni mają wiarę od dzieciństwa, od pieluch, ochrzczeni, nie zawsze potem uformowani w wierze, nie przekazana im została informacja, formacja w wierze. Dlatego nieraz ta wiara jest byle jaka, martwa. Czasami się budzą. Bóg daje taką łaskę, że człowiek, który tak przychodził do kościoła, żegnał się wodą święconą i niby był wierzący, nagle w jakichś okolicznościach zobaczył, że tamto wszystko to nie to. Że on musi dać odpowiedź Panu Bogu. Nie tylko tym słowem tak, wierzę, ale i całym swoim życiem. Tym jest właśnie wiara. A inni mają bardzo długą drogę do wiary. Tak jak Leszek Kołakowski, ale był uczciwym ateistą. Bronił Chrystusa. Mówił, że nie można Chrystusa przekreślić, unieważnić w imię prostackiego ateizmu, że z imieniem Chrystusa jest związana cała cywilizacja europejska. I doszedł do coraz pełniejszej i pełniejszej wiary i mamy nadzieję, że ogląda teraz Chrystusa twarzą w twarz. Długą drogę niektórzy mają do wiary. Pomrzecie w grzechach swoich, jeśli nie uwierzycie, że ja jestem. To słowo ja jestem to dla Izraelitów znaczyło tylko jedno: imię Boga, Jahwe. Jestem, który jestem. Jestem w odróżnieniu od bożków, których nie ma. I jestem po waszej stronie.
Jako wasz obrońca. Jestem dla was. Jeśli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w swoich grzechach. To jest sprawa bycia albo nie być, życia albo śmierci. Kto uwierzy, ochrzci się, będzie zbawiony. Ale nie chodzi o byle jaką wiarę, tylko wiarę taką wyrażoną w swoim życiu, taką przyjętą umysłem i sercem, wiarę żywą. Wiara to przyjęcie Chrystusa, otworzenie się na nowe życie, które On nam daje i On nas prowadzi do Ojca. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Ważne jest w wierze to, w co ja wierzę. W tyle rzeczy trzeba przestać wierzyć, żeby uwierzyć w Chrystusa. Przestać wierzyć w to, że ja jestem Bogiem. Niektórzy tak myślą, tak wierzą. I wtedy jest miejsce dla Boga. Odrzucić te obrazy Boga karykaturalne, niegodne Pana Boga, których pełno jest w umysłach ludzkich. Henri Fesquet w książce Katolicyzm jutra mówi, że ludzie chodzący do kościoła źle myślą o Bogu. Mają te karykatury Boga, karykatury Jezusa w swoim sercu i to im przeszkadza naprawdę uwierzyć. W jakiego ty Boga wierzysz? Bo to jest pytanie. Nie tyle, czy wierzysz, czy nie. Bo na to pytanie, czy ja wierzę w jakiegoś Boga, ja, ksiądz, mogę odpowiedzieć, ja nie wierzę, bo takiego Boga nie ma. Bo to jest wymysł twojej fantazji, twojej wyobraźni. Ja szukam Boga żywego i prawdziwego. I w tego wierzę, który się objawił przez Jezusa Chrystusa, który mówił przez proroków, którego głosi Kościół. W takiego Boga wierzę, a bożki odrzucam. Odrzucam to, co nie jest z objawienia, żeby dać szansę temu żywemu Bogu, który do mnie przychodzi jako Zbawiciel, jako ten, który potrzebuje mnie. Bo to w wierze to nie jest tylko tak, że my potrzebujemy Pana Boga, ale w wierze jest tak, że Bóg potrzebuje nas i ma dla nas zadania bardzo konkretne. A więc w co ja wierzę? Kiedyś zastanawiałem się nad tym pytaniem, żeby to tak wyrazić osobiście, bo jest najprostsze wyznanie wiary w kilku słowach.
W Piśmie Świętym u świętego Pawła Panem jest Jezus. To jest wyznanie wiary. Moim Panem jest Jezus. On mnie prowadzi. Ja nie mam dwóch panów. Jednego Pana, którym jest Chrystus. Są takie obszerniejsze wyznania wiary, jak skład apostolski. W niedzielę jeszcze dłuższe wyznanie wiary, nicejsko-konstantynopolskie. Ale ja usiadłem i zastanawiam się, w co tak naprawdę ja wierzę. Napisałem, potem patrzę, że jeszcze są różne sprawy, których tu nie ma. Uzupełniam, zmieniam i tak dwa tygodnie. I powstał taki tekst, który potem rozprowadzałem na rekolekcjach. Zobaczcie, w co wy wierzycie, pomyślcie i czy ta odpowiedź moja jest też i waszą odpowiedzią. Czy to jest wiara Kościoła? Bo ja nie wymyślałem swojej wiary. Bo to tak może być, że ktoś sobie swoją wiarę wymyślił. De Mello taką anegdotę przytacza, że pewna pani wymyśliła swoją religię, swoją wiarę. No więc fotoreporterzy przyjechali nagrywać wywiad z nią. Proszę pani, czy to prawda, że pani wymyśliła nową wiarę, która polega na tym, jak ona im tam zrelacjonowała, że tylko pani i pani służąca będziecie zbawione? No ona mówi, co do Andzi, to jeszcze nie jestem pewna. Nie potrzebujemy wymyślać. Wiara jest nam dana jako depozyt, jako skarb, ale wiara, która jest całością. Nie, że w wierze przebieramy. To biorę, a tamto odrzucam. Ja ponad papieża. Ja przebieram w prawdach wiary. Patrzcie, absurd. Całość. Kardynał Newman mówił, że to jest logika wiary. Jedna prawda pociąga za sobą drugą. To jest spójne. Nie można wiary rozmontowywać. Nieraz tak mówię ludziom, wyobraźcie sobie, że ktoś dostał wspaniały aparat do nagrywania filmów z Ameryki, od wujka. Taka kamera to może kosztować bardzo wiele. Ma coś bardzo cennego. Ale oto przyszło mu do głowy, żeby innych uszczęśliwić, żeby podzielić się z innymi. Tak, jednemu dał jedną śrubkę, drugiemu drugą śrubkę, jednemu soczewkę, innemu oprawę. I co oni mają? To była taka wielka wartość, ale rozmontowane na części to jest nic. Złom. Warszawiacy mówią szmelc. Zobacz, co się dzieje, jak ty wybierasz. A to mi się podoba, a tamto mi się nie podoba. Nie. Podana jest wiara i my mamy ją przyjąć, a za tą wiarą jest autorytet boski. Za tą wiarą jest Duch Święty, który czuwa nad wiarą Kościoła.
Ważne jest, komu ja uwierzyłem. Komu ty wierzysz? Wspominam swoje młode lata, kiedy byłem w liceum pedagogicznym. Zawzięto się na moją młodzieńczą wiarę. Dyrektor, partyjny człowiek, wyrywał mnie z lekcji na rozmowy, na dyskusję, przypierał do muru, argumenty miał jakieś. I pewnego razu mówi do mnie tak: i ty im wierzysz? Znaczy księżom. To posłuchaj, ja jestem wychowankiem jezuitów. I ja widziałem, jak jezuici w piątek jedli kurczaki. Myślę sobie, jak ja mu tu odpowiem. Ale jakieś światło mi się zapaliło i mówię tak: panie dyrektorze, to się nawet dobrze składa, bo moja wiara się nie opiera na jezuitach. Gdyby nawet wszyscy jezuici w piątek jedli mięso, to to nie może zburzyć mojej wiary. Zdenerwował się. Krzyknął, to na czym się twoja wiara opiera? A ja spokojnie, na Jezusie Chrystusie, któremu uwierzyłem. Na tym się opiera moja wiara. Ja wtedy jeszcze jako osiemnastolatek nie wiedziałem, że ci jezuici mogli jeść w piątek mięso, tak jak my wiele razy bez grzechu żeśmy jedli. Boże Narodzenie w piątek to co? Pościmy? Nie, nie ma postu. Ignacego Loyoli święto, założyciela jezuitów, nie ma w zakonie postu, jedzą kurczaki, a chłopcy z bursy dostali śledzia. Czy ktoś nie wytłumaczył, czy coś. Zobaczcie, jak łatwo powstają różne nieporozumienia. A to pytanie, wiem, komu uwierzyłem. Uwierzyłem Jezusowi Chrystusowi. To jest ten najwyższy autorytet. On życie swoje oddał za to, co głosił. W imieniu Ojca. Nie jestem sam. Ojciec jest ze mną i mówię światu to, czego On mnie nauczył. To nie tradycja, to nie poprawność moralna, to coś więcej, wiara. To otwarcie się na nowe życie w Jezusie Chrystusie. To, co nam daje Chrystus, przewyższa wszystkie oferty tego świata. Nikt nam tego nie może dać. Wieczne zbawienie, życie wieczne, zmartwychwstanie. Na wierze wszystko się opiera. Myślcie razem ze mną. Modlitwa się opiera na wierze. Jeżeli ktoś nie wierzy, to jak on się może modlić? Do pustki.
Wiara sprawia, że my wychodzimy z pacierzy formułek i zaczynamy się modlić swoimi słowami Abba, Ojcze, tak jak nas nauczył Chrystus. I z serca, to ma być modlitwa serca. Ten lud czci mnie tylko wargami, a sercem daleko jest ode mnie. Jezus tego nie chce. Modlitwa prawdziwa, modlitwa serca. Przyjmowanie sakramentów opiera się na wierze. Wszystkie sakramenty święte to są wielkie tajemnice wiary. Za chwilę to usłyszymy we mszy. Oto wielka tajemnica wiary. A spowiedź to nie jest wielka tajemnica wiary? Do kogo idziesz? Do księdza? On sam potrzebuje spowiednika. On sam jest grzesznikiem. A Jezus cudownie ustanowił, że zwykły człowiek, grzesznik, który już doznał miłosierdzia, sam może być teraz świadkiem i narzędziem miłosierdzia dla innych grzeszników. Ale wiara nam ukazuje, że to jest spotkanie z Jezusem przebaczającym. Inaczej się nie idzie do spowiedzi, jak się nie ma takiej wiary. Świadectwo życia naszego to właśnie opiera się na wierze. No i to, jak człowiek przeżywa cierpienia, to od wiary zależy. Tu się sprawdza, tu zdajemy egzamin. Na poprzedniej nauce mówiłem o cierpieniach, o chorobach, o, o śmierci, o kalectwie. Tu się sprawdza, czy my mamy wiarę, czy nie. Jeżeli człowiek myśli wtedy tylko o samobójstwie, żeby się jakoś od tego wyzwolić, albo bluźni Bogu, to gdzie jest w nim wiara? Tu się wszystko decyduje. A wiara jest trudna. To nie jest tak, że my mamy tak łatwo, że wierzymy. Wiara jest trudna. Ciągle, nieustannie człowiek rozumny, świadomy musi walczyć o swoją wiarę i szukać argumentów i w jakiś sposób pokonywać te trudności, które ma w swoim sercu. Niektórzy ludzie całe życie noszą te trudności i nie rozwiązują. Jest taka mała książeczka, ona już kiedyś była w Adwencie ze mną, która w formie listów do szukających Pana Boga odpowiada na te trudności w wierze. Bo są odpowiedzi na trudności, które mamy. Moc wiary. Wielka siła wiary.
Dlatego świat chce nam tę wiarę zniszczyć. I gdyby zniszczył, to już ma nas w swoim ręku. To już człowiek, który sięgał innych światów, innych wymiarów, już jest spłaszczony do teraźniejszości, do życia prymitywnego, już mamy go w klatce. Dlatego taka manipulacja dzisiaj także nowoczesna, przy pomocy nowoczesnej socjotechniki, żeby ludzi oderwać od wiary. Co za interes z tym mają? A tak, bo wtedy takim człowiekiem można już manipulować na wszystkie strony i wszystko mu wmówić. A jeżeli naszym autorytetem, punktem odniesienia w wierze jest Bóg, jest Chrystus, są prawdy Boże, to jesteśmy wtedy niezniszczalni, niepodważalni. Nikt nas nie może tu zniszczyć. Wiara, ogromna moc dana człowiekowi. Dlatego się trzeba modlić o wiarę. Panie, przymnóż nam wiary. I pielęgnować ją, i pomnażać. Wiara człowieka dwudziestego pierwszego wieku musi być świadoma, musi być podbudowana. To ma być dojrzała wiara, nie byle jaka. To wiara daje człowiekowi odpowiedź na wszystkie pytania, które go gnębią, a które stawia sobie każdy rozumny człowiek. Pytanie o początek i koniec świata, o sens życia, o problem cierpienia i zła, o to, co będzie po śmierci. Wszystko to rozjaśnia wiara. Wiara jest światłem, wyższym światłem, wzmacniającym i przewyższającym poznanie naszego umysłu. Nie znaczy to jednak, by wiarę można było sprowadzić do uznania prawnych sformułowań, dogmatów. Nie, to za mało. Wiara to spotkanie z Jezusem Chrystusem i przyjęcie Jego orędzia. To powiedzenie tak Jezusowi. Nigdy nie mów nie Jezusowi. On ci daje wszystko. Wiara ci niczego nie zabiera. Zrozum. Chrystus, którego przyjmujemy w wierze, obdarza nas, wszystko nam daje. Gdybyśmy to mogli zrozumieć, to byśmy bardziej się o swoją wiarę troszczyli i uważali to za największy skarb i dzielili się z naszą wiarą z innymi. Bo jeżeli ktoś ma wiarę tylko dla siebie, to ją szybko straci. Wiara musi się przeradzać w świadectwo dawane Jezusowi każdego dnia. W Piśmie Świętym są takie słowa, że wiara góry przenosi.
Pismo Święte posługuje się obrazami, to jest jeden z tych obrazów. Co to znaczy? Że wiara przenosi góry, te trudności, te przeciwności, te cierpienia. Kiedy spotykają człowieka, to człowiek, który nie ma wiary albo ma słabą wiarę, wobec tej przeszkody staje, siada, narzeka, płacze, bluźni, nie przeskoczy tej góry. A wiara pozwala nam taką górę, te przeciwności przenieść, przeskoczyć. Wiara góry przenosi. To jest moc. I tej mocy nie może zabraknąć w tobie, jeżeli masz żyć życiem pięknym, mocnym, jeżeli ten wir życia ci nie ma nie porwać i nie zanieść tam, gdzie będzie chciał. Jeżeli masz nie płynąć w nurcie tego życia, tak jak zdechła ryba niesiona tu czy tam. Nie. Wiara ci da siłę, moc, żeby iść pod prąd, żeby podejmować trudne sprawy. A na końcu wiary nadobfita nagroda, spotkanie z Jezusem twarzą w twarz i Królestwo Niebieskie, które od początku świata Bóg dla nas przygotował. Amen.
Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony. Na wieczne czasy bądźże pozdrowiony.